No witaj, Krysiu, już dawno z tobą nie rozmawiałam. Siedzisz tam sobie u Pana Boga i odpoczywasz, a ja pomyślałam, że jest takie zamieszanie dzisiaj, że postanowiłam, że porozmawiam z tobą na temat dziwnych ludzi. Wiesz, to słowo dziwne jest specyficznie użyte przeze mnie, ponieważ można by powiedzieć, że są dziwni lub dziwacy, czy ekscentryczni ludzie, co nie ma nic wspólnego z dziwnymi ludźmi, szokującymi ludźmi. Ludzie, którzy <clears throat> w zasadzie nie odkrywają siebie, czyli są niebezpieczni. I to może być, wiesz, w życiu prywatnym, tak jak pamiętasz, ta nasza damulka, przyjaciółka naszej siostry, która niepomiernie lubiła intrygi, jak była u mnie, godzinami umawiała się, prawda, plotkowała, bo to może być ktoś wśród przyjaciół, którego się nie rozpoznasz. Ty w zasadzie, wiesz, miałaś dużo lepsze pojęcie. Zawsze mówiłaś, widzisz, to taka mądra, a nie rozumiesz i nie widzisz tego, jak bardzo dużo ludzi za twoimi plecami na przykład gada o tobie. Wiesz, i ja tak naprawdę nie chciałam tego wiedzieć, wiesz, bo ja myślałam w sposób dosyć prostolinijny, że to jest oczywiście niemożliwe. Bardziej uważałam, że w życiu publicznym jest możliwe. Bo wiesz, w życiu publicznym, no to w tej chwili rozpętała się bonanza, w związku z tym, wiesz, wirusem nieszczęsnym i cały świat zwariował. Jest wiele, wiele, wiesz, takich różnych, niepomiernie ciekawych instytucji, ciekawych teorii, bo wiesz, od pokoleń, jak wiesz, przeżyliśmy wszyscy komunistom, my rozpoznajemy takie, wiesz, socjalistyczne i komunistyczne kawałki i teraz okazuje się, że jest to nagminny pęd do jakiejś zmiany takiej globalnej i oczywiście, że wszyscy już to pojmują i zaczynają, wiesz, robić różne kroki w kierunku tym, żeby pokazać rządom. Naturalnie, że to wszystko jest bardzo niebezpieczne dla ludzi prawdziwych, dlatego że po prostu nie reprezentują większej siły. Ale wiesz, w życiu prywatnym i to wiesz, niestety w 80% w większości u mężczyzn jest bardziej takich niebezpiecznych potencjałów niż u kobiet, ponieważ my od pokoleń musiałyśmy się dostosować do małżeństwa, do dzieci, być może przez to, że nie zarabiałyśmy i w zasadzie wewnętrznie szybciej się rozwinęłyśmy. Natomiast mężczyźni w 80% naprawdę to nie są prawdziwi mężczyźni, tak jak ktoś kiedyś powiedział. A prawdziwy mężczyzna musi być Honorowy. Musi mówić prawdę, niezależnie od tego, jak bolesna jest ta prawda, niezależnie od tego, jakie konsekwencje będą tej prawdy. A tchórz to jest taki, który po prostu żyje przez kłamstwo, albo poprzez wycofywanie się z prawdy, albo niedomówienie prawdy. Więc widzisz, ci tacy dziwni ludzie to bardzo często albo zmieniają rzeczywistość, albo robią z tego taką mitologię i bardzo dużo nagadają, co w ogóle nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, albo wręcz nie mówią tego, co powinni powiedzieć. A niemówienie o czymś równa się kłamstwu. Więc wiesz, ja mówię o tym, że ci dziwni ludzie strasznie dużo kłamią. W zasadzie to my w moim zawodzie nazywamy tych ludzi narcystycznymi. Różne aspekty narcyzmu, wiesz, może być taki oczywisty narcyz, bardzo łatwy do odkrycia, taki bufon, zadowolony z siebie czy zadowolona z siebie, ale mogą być tacy narcyzi pasywnie agresywni, ukryci bardzo, którzy na przykład bardzo często będą związani z kościołem czy z charytatywnymi instytucjami, tacy dobrze czyniący, tacy, którzy to tak udają świętych, a tak w zasadzie mają bardzo dużo nierozpracowanych energii, złości, wybuchowości, upokarzający kobiety, nieustannie plotkujący. Wystarczy tylko wyjść, wiesz, z domu czy z kościoła i już te nieszczęsne panie, które leciały do komunii, obgadują, prawda, jak to, która przytyła, a która nie przytyła, a która była w ciąży, a która straciła dziecko, a może ma kochanka lub taki pan, prawda, jeden czy drugi, który w telewizji pracuje, jak to ojciec mówi, w telewizorze. Rozwiódł się, bo rozwiódł się, dostał nawet, że tak powiem, ślub kościelny drugi i trzeci, także to jest takie wielopłaszczyznowe kłamstwo. Ci ludzie przede wszystkim, narcystyczni ludzie boją się dwóch rzeczy. Mianowicie boją się stracić kontrolę, boją się stracić opinię publiczną i boją się, że będą odkryci. Boją się, że ktoś im powie prawdę. I to jest bardzo dla nich niewygodne. Albo że ktoś ich nakryje na tym kłamstwie. To mogą być, wiesz, takie oczywiste kłamstwa, oczywisty socjopata, ale też mogą być takie kłamstwa, które w zasadzie trudno jest odgadnąć. Powie jedno, zrobi drugie, potem zaatakuje. Przecież mówiłem ci, że to ja teraz właśnie jadę samochodem, a nie pociągiem, więc nie będę u ciebie, a może będę, a może nie będę. To są te wszystkie takie, jak mówią Anglicy, unnerving. To wprowadza nieprawdopodobnie dużo niepokoju w związku, czy w przyjaźni, czy w pracy. I bardzo dużo z tego wynika niepowodzeń zdrowotnych. I ja często, jak jestem w terapii, to mówię, że ja nie pracuję z takimi oczywistymi narcyzami, tylko że pracuję z ofiarami tych ludzi. Dlatego, że taki oczywisty narcyz, taki narcyz skrystalizowany, zamrożony, w zasadzie jest nie do przeróbki. Nawet jeżeli leci i leży plackiem przed ołtarzem. Mało tego, wykorzysta leżenie plackiem przed ołtarzem. Pamiętam, miałam taką kobietę, która była żoną takiego oczywistego narcyza i socjopaty, który okradł ją dokumentnie, a który w końcu zdobył, że tak powiem, miejsce w Izbie Lordów w Anglii, który oczywiście chodził na kolację z ówczesnym wówczas prime ministrem, a ona nie miała nawet za co kupić sukni dobrej, ażeby się ubrać i dobrze wyglądać. I w ogóle nie miała pojęcia, że on ją okradł na tyle, że nawet nie wiedziała, że żaden z domów, które kiedyś należały do jej rodziny, już nie były jej. Ja zawsze mówię, że ludzie często do mnie przychodzą na terapię, żeby się nauczyć, jak żyć z tymi, którzy w zasadzie powinni pójść na terapię. Więc bardzo często partnerzy, prawda, czy ofiary zarówno z biznesów, jak i w życiu prywatnym muszą nieustannie zmagać się z tym, że byli okłamani. I kłamstwo de facto w dzisiejszych czasach jest chyba najmodniejsze. Gdzie by się człowiek nie odwrócił, jest wszędzie kłamstwo. I taki narcyzm, że tak powiem, społeczny, socjalny, również taka chęć posiadania bardzo dużo pieniędzy za wszelką cenę. No, jest korupcja, oczywiście przekupstwo, pewna grupa ludzi, pewne historyczne postacie, pewna historyczna grupa ludzi była, zawsze w ten sposób operowała, że najpierw, prawda, się przekupywało w komunizmie, oczywiście nieustannie, ale teraz też jakichś tam mniejszych lub większych wójtów i ludzi w różnych ważnych instytucjach, ażeby potem ich urobić. Miałam kiedyś takiego pacjenta, który napisał bardzo ciekawą książkę, którą nie przetłumaczę teraz, ponieważ to jest jego prawo do tajemnicy spowiedzi. Natomiast on mówił o ludziach złych i nazwał to diabły. No i oczywiście to takie diabelska twarz to jest taki poker, jak mówi pan Stanisław Michalkiewicz o Putinie. Więc to jest taka twarz martwa.
Wszystko można wtedy zrobić, bo wiesz, słowa, żyjemy w czasach, jak mówię, prostytucji słów, więc słów jest bardzo dużo, nie musimy absolutnie nic brać odpowiedzialności za te słowa, czasami też produkujemy dużo łez, szczególnie kobiety, ale mężczyźni też. Naturalnie, że w naszym systemie komunistycznym wiedzieliśmy o tym, ale dzisiaj wszyscy mówią, tak jak mówiłam w poprzednim wideo, to jest dla naszego dobra. I oczywiście to nasze dobro często jest właśnie ich takim ładnym płaszczykiem i haczykiem, można by powiedzieć, tak jak osobiście można być, że tak powiem, zahaczonym słowami miłości czy takiej patologicznego idealizowania kobiety przez mężczyzn po to, żeby ich potem spuścić w brudną wodę swojej nieświadomości, o której nawet nie chcą wiedzieć, że mają. No, oczywiście ja pracowałam z dużą ilością ludzi w Anglii, którzy byli związani z polityką i tak dalej i często mnie pytali, czy ten, czy tamten to jest dobry polityk. Mówiłam, pamiętam jednemu pacjentowi, że niestety, ale na przykład ten obecny premier to bardzo ostro wam zaszkodzi. No oczywiście, że zaszkodził, ale on jest teraz bardzo bogaty, zważ, ma dużo domów i dzieci mają dużo domów, no wiesz, jest taki sprawiedliwy, no jeździ prywatnymi samolotami, naturalnie bywa w różnych bogatych hotelach, no i oczywiście posiada dużo domów, ponieważ oni wszyscy bardzo kochają takie rzeczy. Często mężczyźni mówią na przykład, że a ja już dzisiaj ciebie nie kocham. Dużo miałam takich kobiet, które trójka, czwórka, pięcioro dzieci, po 13-20 latach przychodzi mężczyzna do żony i mówi, wiesz, nie dogadamy się. <clears throat> Ja teraz już odchodzę. No, żona oczywiście się zapada, często też chorują. Wiele z nich ma wtedy streso produkujące problemy ze zdrowiem, często rak. No ci mężczyźni oczywiście być może przespali się z sekretarką, która być może jako sama socjopatologiczna osoba jeździła z tą żoną na wakacje i z dziećmi, ale potem wyskubała tego małżonka dla siebie do swego łóżka. Oni się nie zmieniają. Nie zmieniają się, bo nie mają empatii i nie są zainteresowani. Cała ich energia idzie w tym, ażeby przetrwać.
Nie mają świadomości wyższej rozwiniętej. Ludzie się zastanawiają medycznie, czy coś jest z mózgiem, czy coś jest, czy to tylko emocjonalne, czy to tylko sprawa, wiesz, jakichś tam problemów związanych z dzieciństwem. To różnie może być. To są różne, ci ludzie mogą, wiesz, udawać, że są altruistyczni, udawać, że są charytatywni, udawać, że bardzo pomagają. Wśród nas terapeutów, wśród księży, tacy właśnie specjalnie narcyzi są, wśród nauczycieli, wśród lekarzy. No, wśród biznesu są inni, prawda, socjopatologiczni. Bardzo dużo osób, z którymi pracowałam, po załamaniach nerwowych nie wytrzymali tego systemu właśnie tej inżynierii w biznesie. To może być inżynieria psychopatologiczna, społeczna, czy inżynieria rodzinna. To już jest w zasadzie nieważne. Myślę, że ludzie wychowani na wsi często są bardziej naiwni. W mieście, ja pamiętam, jak pojechałam na uniwersytet, to dopiero się dowiedziałam, jak przewrotna jest, że tak powiem, społeczność uniwersytecka w Warszawie. Jak zupełnie inaczej myślą. I ja nie miałam pojęcia i byłam ciągle w szoku. Przez pierwsze 2 lata zupełnie nie wiedziałam, o co chodzi, bo wszyscy już byli ustawieni, wszyscy już wiedzieli, gdzie będą pracować, a ja w ogóle cieszyłam się, że w ogóle się dostałam na studia. Zawsze mówię do mężczyzn, nie ubliżajcie swoim żonom, do żon nie ubliżajcie swoim mężom, ale oczywiście taki socjopatologiczny narcyz przede wszystkim kłamie, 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 kłamie. Demolują wszystkich, demolują rodziny, demolują rodziców, demolują dzieci, no i potem już się tym w ogóle nie zajmują. Miałam jeszcze z tym do czynienia w swoim życiu oczywiście, no a teraz oczywiście ta osoba jest na przykład lekarzem. Nie wszyscy, co kłamią, są narcyzami, ale każdy narcyz w gruncie rzeczy kłamie. Więc to jest taka, jak często mówią współcześni nasi w Polsce, ściema. Więc to jest ściema, to jest pasja do ściemy. Jak nie mogą kontrolować ciebie bezpośrednio, to kontrolują ciebie wtedy, kiedy znikasz z ich życia. To wtedy jest tak zwana kampania przeciwko tobie. To jest bardzo dziwne, do jakiego stopnia ta kampania może ciebie zniszczyć. Ta kampania będzie wielopłaszczyznowa. Taka pani, prawda, przyjaciółka naszej siostry, to ona pisała tutaj, do Londynu i w Warszawie i to i tamto. Co to ja jestem za niejedna.
Ale ja zawsze mówię na przykład mężczyznom, którzy mają takie tendencje, wiesz, na oszustwa i na podwójne życie. Drogi panie, a gdyby pan teraz wyobraził sobie, ma pan córkę? No mam. A gdyby pan sobie wyobraził, że córka przyprowadzi do domu takiego kandydata na męża jak pan, to czy lubisz? No i on wtedy, wiesz, troszeczkę pomyśli. No i jeżeli pomyśli, oczywiście to bardzo dobrze, a jak nie pomyśli, to już jest klęska. No w naszej rodzinie mnóstwo, tak jak w każdej rodzinie, wiesz, mnóstwo takich przypadków. Pamiętam, wiozłam członka naszej rodziny w pewne miejsce i rozmawialiśmy, mówię, że zacznę pisać książkę, no to on powiedział, że jego córka już napisała 3. Oczywiście nie napisała, ale to jest ta konkurencja, prawda? Ludzie zawsze, którzy są oszustami, którzy mają podwójne życia, potrójne życia, czy lubią kłamać, zawsze oszukują. Pamiętam, mój pacjent jeden opowiadał o wielkim człowieku, znanym człowieku w Anglii, który był bardzo niebezpiecznym predatorem seksualnym, który spał z wieloma młodymi kobietami, które brały uczestnictwo w olimpiadzie. To on ze złości podszedł i powiedział, że podpalił mu samochód, taki vigilante. I podpalił, wyobraź sobie. Ale oczywiście ja się o niego bałam, że ten człowiek może go zabić. No, przeżył na szczęście. Teraz ma swoje dzieci i się cieszy z tym, co ma. Ja myślę, że zawsze trzeba pamiętać, że ci dziwni ludzie to są naprawdę w pryncypium rzeczywistości potężni oszuści i niebezpieczne, diaboliczne osobowości, od których musimy wiać, gdzie pieprz rośnie. Uważać trzeba na takich anielskich, dobrze czyniących, zarówno jak i na takich oczywistych bandytów. Oni zrobią wszystko, ażeby nie stracić swojej pozycji. Na przykład mężczyźni, którzy kursują wokół bogatych kobiet. I na przykład w tej chwili te wszystkie miejsca, gdzie się ogłaszają, pełno narcystycznych mężczyzn, którzy się ogłaszają, żeby się ożenić. Oni bardzo szybko chcą się żenić, ponieważ wtedy łapią szybciutko wszystkich i zanim ktoś się zorientuje, to on już jest mężem. Jeżeli zawsze zastanowisz się, to przede wszystkim trzeba zastanawiać się, żeby unikać, kim my jesteśmy, a nie kim oni są, bo oni są tak ukryci, że nigdy nie będziesz wiedziała. Ja myślę, że bardzo dużo w tej chwili ludzi jest oszukiwanych na tych wszystkich internetowych rzeczach. Też w internecie, wideo. Ja patrzę teraz, kto robi wideo. Wiele moich ludzi, z którymi ja nawet pracowałam, bzdury opowiadają albo powtarzają i sprzedają po prostu siebie, ale bardzo są dobrzy, jeżeli chodzi o promocję.
To są tacy mordercy, którzy tak nie mordują oczywiście, wiesz, ale to są mordercy emocjonalni, mordercy duchowi, mordercy psychiczni. Mordują bez noża, mordują słowem, mordują tym, że tworzą ścianę, mordują tym, że plotkują, mordują ciebie psychicznie. Ja to nazywam psychiczny gwałt. I to są właśnie ludzie, których się trzeba najbardziej bać, bo to są ludzie, którzy dojdą do szczytu. Oni sobie postanowią i oni dojdą. Ich to nie interesuje, jaka będzie cena. I z takimi ludźmi możesz skończyć w tym, że będziesz miała takie symptomy, jakbyś przeżyła wojnę. Symptomy posttraumatyczne. I ja właśnie często pracuję z takimi ludźmi, którzy na przykład w tym Legionowie, gdzie byłaś, jakie tam były dobre opinie o tym Legionowie, bo to chodzi o to, żeby były dobre, a co tam się działo, to jest zupełnie co innego. Także widzisz, ludzie lubią tego rodzaju ludzie, dziwni ludzie, niebezpieczni ludzie, lubią bardzo dużo mówić, słowa są tanie, miłość jest tania, obiecywać jeszcze więcej, a mało dostarczać. Więc trzeba zawsze pamiętać o tym. To są ludzie kłamstwa. To są ludzie, którzy powiedzą, że wszystko jest dla naszego dobra, a właściwie nic nie jest dla naszego dobra. To są właśnie niebezpieczni ludzie, dziwni ludzie. Dziwni, bo nie mają ludzkości sami w sobie. I to jest najbardziej szokujące. Kiedy jest początek takiego związku, to jest zawsze bardzo dobrze, a potem człowiek może mieć załamanie nerwowe z powodu tego szoku. No więc uważać trzeba. No ty już nie musisz uważać, bo tam siedzisz u Pana Boga i spokojnie sobie odpoczywasz, ale reszta, jak posłucha tych moich wypowiedzi, które oczywiście są już w tej chwili nie takie nowe, ponieważ każdy, kto doświadczył tego rodzaju dziwnego człowieka, czy dziwnego mężczyznę, czy dziwną kobietę, będzie o tym wiedział. No to pomódlmy się do Ducha Świętego, żeby już tego nie czynić. Duchu Święty, który oświecasz serce i umysły nasze, uczyń nasze serce, aby nie czyniło zła. Na razie.